Dziś rozmawiamy o tym, że pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz zmierza prosto do PiS. I jest to spowodowane rzezią, wyborczą rzezią w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt. Otóż, co państwo mówi, co państwu mówi rozdawanie stołków dla swoich, publiczne pranie brudów, wojna o kasę, powszechna wewnętrzna wrogość. Otóż nie, to nie jest diagnoza dzisiejszego PiSu, wbrew e, skojarzeniom. Tak wygląda wyborcza atmosfera rzezi w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, potwierdzając smutną prawdę, że cała ta partia, a na pewno prominentni działacze tej partii, na czele z Katarzyną Pełczyńską-Nałęcz, przyszli do polityki po kasę, stołki, a na pewno nie po to, aby robić coś dobrego dla Polski. Przykładem skrajnym takiej postawy jest właśnie pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz. Proszę Państwa, jeśli małpie, która idzie, pokazać z tyłu banana, to ta małpa skoryguje swoje postępowanie, dokona zatem refleksji i korekty kursu, którym podąża, zawróci na pewno po banana. Natomiast pani Pełczyńska-Nałęcz w sytuacji z przysłowiowym bananem nie. E, idąc po wątpliwą władzę, krótkotrwałą, osobiste korzyści, niszczy, niszczy do końca partię, na której czele zamierza stanąć, niszczy większość sejmową potencjalnie i a, niszczy demokrację. Niszczy także rząd Donalda Tuska, torując władzę, drogę do władzy Nawrockiemu i PiS. Robert Cheda, oficer Agencji Wywiadu w stanie spoczynku. Dzień dobry Państwu na kanale Jana Pińskiego. Niestety problem w tym, że pani Pełczyńska-Nałęcz i grupa, grupka jej akolitów jest na wskroś skorumpowana politycznie i sprzeda się temu, tej sile politycznej, czy temu liderowi politycznemu, który da więcej.
Myślę, że kierując się takim priorytetem, ujrzymy niebawem panią Pełczyńską-Nałęcz, jeśli nie w samym PiSie, to w jego najbliższych okolicach. E, obok, czy też razem z grupą, frakcją Mateusza Morawieckiego lub, co gorsza, pod skrzydłami samego Nawrockiego. A wszystko po to, aby spełnić swoje prywatne priorytety, a więc załatwić prywatę ambicjonalną i po to, żeby się nachapać stołków i korzyści materialnych. Jak donoszą media, atmosfera przedwyborcza w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt jest zatruta jak po gazowym ataku iperytem albo gazem musztardowym lub inną trucizną. Dlaczego? Otóż e, pani Pełczyńska-Nałęcz nie jest jedyną kandydatką na przewodniczącą Polski dwa pięćdziesiąt po Szymusiu Hołowni. Startuje także Ryszard Petru, między innymi, to znane nazwisko, i pani minister środowiska, pani Hennig-Kloska. Oni oboje zdają sobie sprawę, że przetrwanie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt na scenie politycznej zależy tylko i wyłącznie od zespołowej gry z Koalicją Obywatelską i P S L w ramach rządu i większości sejmowej. Tylko wówczas ich partia ma szansę na odbudowę, odzyskanie zaufania i ma szansę wyborczego wsparcia ze strony koalicjantów w wyborach sejmowych dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Bo dziś Polska dwa tysiące pięćdziesiąt po prostu pikuje w sondażach, jest, jej poparcie jest grubo poniżej błędu statystycznego. I to jest niewątpliwie zasługa Szymusia Hołowni, który po pierwsze zrobił wszystko, aby podłożyć nogę i tak nieudacznikowi Rafałowi Trzaskowskiego, Trzaskowskiemu podczas wyborów prezydenckich. I jak pamiętamy, Szymuś, szkodnik, Hołownia, sam widział się w Pałacu Prezydenckim, a gdy wyborcy przy urnach pokazali mu gest palcem wskazującym, uznany powszechnie za gest obraźliwy, no to się obraził i zdradził koalicję także Rafała Trzaskowskiego i swoją partię, a więc wyborców. Z zemsty zdradził wszystkich z PiSem, z Kaczyńskim. Zemścił się zdradą, legalizacją, legalizując mm, sfałszowane wybory i legalizując samego rezydenta Pałacu Prezydenckiego, czyli Nawrockiego. I od tej chwili upadek Polski dwa tysiące pięćdziesiąt znacząco przyspieszył. Ale Petru z Hennig-Kloską dokonali refleksji, jak w eksperymencie z bananem i małpą. Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz nie i podąża twardo drogą Szymusia Szkodnika, niszcząc większość sejmową rozpadem Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, bo jej wygrana w wyborach na przewodniczącego partii grozi wręcz automatycznym rozpadem Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. A rozpad czy utrata większości sejmowej utoruje Nawrockiemu drogę do obalenia rządu Tuska. Rezydent w każdym razie bardzo liczy na panią Pełczyńską-Nałęcz, na jej zwycięstwo, liczy na to Kaczyński z PiSem. Tak więc stawka tych wyborów nieodległych, bo to kwestia dni w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, jest po prostu bardzo wysoka. Aby uniemożliwić czy zablokować Pełczyńskiej-Nałęcz przejęcie partii, inni kandydaci na czele z Ryszardem Petru i Hennig-Kloską utworzyli taką nieformalną koalicję z celem zablokowania zwycięstwa Pełczyńskiej czy wyboru Pełczyńskiej-Nałęcz. Ta jednak idzie po trupach do władzy, bo dopuściła się korupcji politycznej. Otóż, jak doniósł Onet, zatrudniła jako ministra funduszy i polityki regionalnej, zatrudniła przedstawicieli rodzin posłów i działaczy, na poparcie których liczy podczas głosowania. Ona powinna być już ścigana przez prokuraturę, a nie startować w wyborach na przewodniczącego partii, bo to jest czysta, wręcz przykładowa, pokazowa korupcja polityczna.
W odpowiedzi na tęże korupcję konkurenci pani Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz zażądali twardych gwarancji uczciwości głosowania nieodległego. No bo jeśli Pełczyńska-Nałęcz przekupiła działaczy i posłów, to nie ma żadnej gwarancji, że równie dobrze nie sfałszuje wyników głosowania poprzez swoich zaufanych ludzi. A Szymuś Hołownia postąpił tak samo, zaprzysięgając Nawrockiego i legalizując sfałszowane wybory. Pełczyńska-Nałęcz jest gotowa powtórzyć ten krok. A więc konkurenci wprowadzili pisaną zasadę wyborczą do regulaminu wyborów, że na ręce liczących głosy będą patrzyli e, przedstawiciele, tak zwani obserwatorzy, czyli mężowie zaufania każdego z kandydatów. A to świadczy, że w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt wzajemne zaufanie jest na niezwykle wysokim, w cudzysłowie, poziomie. A w co gra sama Pełczyńska-Nałęcz? Przede wszystkim gra na siebie, ale grając na siebie, gra na destrukcję koalicji piętnastego października, koalicji rządzącej. Otóż ona, e, obserwując działania Szymusia Hołowni, wymyśliła, że uratuje partię ostrym sprzeciwem i praktycznie staniem w opozycji do Tuska w jego rządzie, w rządzie, którego jest ministrą. E, czyli bez zmian w stosunku do Szymusia, czy spoglądając w przeszłość, Pełczyńska-Nałęcz zamierza torpedować każdą inicjatywę rządu, chyba że jest to inicjatywa jej lub firmowana przez P L dwa tysiące pięćdziesiąt. Czyli do paraliżu wywołanego wetami Nawrockiego dołączą się takie wewnętrzne weta Pełczyńskiej-Nałęcz podczas posiedzeń rządu. I tak samo ta pani widzi rolę klubu Polski dwa tysiące pięćdziesiąt w Sejmie, czyli nie będzie popierała inicjatyw rządowych ani poselskich przedstawianych przez koalicję do głosowania nad ustawami czy innymi aktami prawnymi. A więc całość programu pani Pełczyńskiej-Nałęcz, nastawionej na prywatne cele ambicjonalne i zapewne materialne, wyklucza dalsze trwanie koalicji z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, prowadzoną czy kierowaną przez Pełczyńską-Nałęcz. Wyklucza ją samą z rządu Tuska, no chyba że szantażowany premier przydzieli jej, a, czy nominuje ją do stanowiska wicepremiera. Wicepremierki, bo o tym Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz po prostu marzy. A marzy, że zaszantażowany Tusk, czy też liczy bardziej, że zaszantażowany Tusk destrukcyjną rolą jej osobiście i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt daje jej wiceministra. Ja w to wątpię. A jeśli przewodniczącą Polski dwa tysiące pięćdziesiąt zostanie rzeczywiście Pełczyńska-Nałęcz, wierzę w scenariusz rozpadu partii. Bo opozycja do Pełczyńskiej-Nałęcz jest duża i część główna rozłamowców odejdzie do Koalicji Obywatelskiej, część zasili P S L i zostanie z Pełczyńską-Nałęcz pod szyldem P L dwa tysiące pięćdziesiąt grupa najbardziej skorumpowanych akolitów. Dla nich nie liczą się ani Polska, ani demokracja, ani państwo prawa, tym bardziej koalicja rządowa. Liczą się kasa, stanowiska do jak najdłuższego utrzymania, czyli przyspawanie do stołków, możliwie jak najmocniejsze. I ta kadłubowa Polska dwa tysiące pięćdziesiąt niestety przyspawania do stołków nie gwarantuje. A więc e, jeśli tak się stanie, to wybory dwa tysiące dwudziestego siódmego roku zdmuchną po prostu ze sceny politycznej i Pełczyńską, i skorumpowaną kadłubową partyjkę, której będzie przewodziła. Aby temu zapobiec, Pełczyńska musi znaleźć silniejszego, nowego protektora. Inaczej koniec kariery, koniec stołków, koniec beneficjów i innych korzyści.
Od Tuska tego wicepremiera nie dostanie. Od Tuska zakładam się, że Pełczyńska-Nałęcz nie dostanie nic. Za to wierzę, że nawet mniejszościowy rząd bez Pełczyńskiej i bez reprezentantów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt będzie działał o wiele sprawniej, bo jak wiadomo, po wynikach pracy tej pani w Ministerstwie Funduszy Europejskich i Polityki Regionalnej po prostu ma dwie lewe ręce do roboty. Wpadka goni aferę, afera goni wpadkę, niekompetencja wyraźna tejże pani na jakimkolwiek stanowisku rządowym, a co dopiero mówić wicepremiera. I ta kadłubowa Polska dwa tysiące pięćdziesiąt będzie się starała przytulić wszystkich takich rozłamowców w Sejmie. Jest pan e, poseł Ardanowski, który odszedł z PiSu, e, co prawda oskarżony za defraudację i marnotrawstwo stu pięćdziesięciu milionów złotych, ale to inna sprawa. Przytuli Pełczyńska-Nałęcz zapewne Wadima Tyszkiewicza, który też odszedł tym razem z Koalicji Obywatelskiej i utworzył własną partię. To są takie mętne wody, szara strefa e, sceny politycznej i ci państwo będą się dogadywali mm, między sobą. Ale tylko po to, żeby Pełczyńska-Nałęcz mogła się przytulić do PiS, bo poza PiSem tak naprawdę nie ma innych opcji do wykorzystania, aby stworzyć sobie gwarancję dalszej politycznej egzystencji. Przede wszystkim zakładam, że Pełczyńska-Nałęcz po rozłamie zacznie umizgi do Nawrockiego i będzie się tłumaczyła chęcią zażegnania, zakończenia sporu między rezydentem a Donaldem Tuskiem, oczywiście biorąc stronę rezydenta. Będzie dużo mówiła o tym, jak działa dla Polski, dla zakopania podziałów, oczywiście dla dobra tej Polski, którą ma tak naprawdę gdzieś. W czym jak w czym, ale w opowiadaniu bajek pani Pełczyńska-Nałęcz jest tak samo dobra jak Szymuś Hołownia. Liczy na naiwnych.
I teraz popatrzmy, dokonajmy takiej refleksji. Świat się wali, wali się wokół Polski. Wszędzie wojna, wszędzie napięcia, podziały, a w kraju Nawrocki od wewnątrz stara się sparaliżować legalną, demokratyczną władzę, w tym gabinet Donalda Tuska. Jego celem jest obalenie rządu razem z Trumpem i Putinem. Zgodnie z prognozami dwa tysiące dwudziesty szósty rok jest czasem bodaj najbardziej krytycznym dla Polski. Czasem, w który trzeba wykorzystać dla wzmocnienia obrony i wypracowania nowego miejsca Polski w tym świecie stref wpływów i użycia siły zamiast prawa międzynarodowego. Bo to miejsce zadecyduje o naszym bezpieczeństwie i dalszej prosperii. Tymczasem do Kaczyńskiego i Nawrockiego dołączy Pełczyńska-Nałęcz. I podobnie jak rezydent Pałacu Prezydenckiego będzie uderzała w koalicję, w koalicyjny rząd, którego jest ministrą póki co. Zwiększa się ryzyko, że Pełczyńska-Nałęcz i grupka jej akolitów spośród posłów P L dwa tysiące pięćdziesiąt po prostu rozbroi, pozbawi rząd Tuska większości sejmowej. A więc tak naprawdę Pełczyńska-Nałęcz ręka w rękę z Nawrockim chce obalić legalny, demokratyczny rząd. I te szumowiny na powierzchni P L dwa tysiące pięćdziesiąt w imię politycznych ambicyjek i prywaty, całkowitej prywaty dla pieniędzy, e, otworzą przez, przed PiS, otwierają przed PiS drzwi wejściowe do dyktatury. Pełczyńska-Nałęcz, pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz po prostu kroczy drogą Szymusia Hołowni, drogą pogardy dla własnych wyborców, naiwnych Polaków, którzy uwierzyli, że Szymuś i Katarzynka mają w sercu Polskę, demokrację, bezpieczeństwo, a tymczasem G z trzykropkiem. Cały projekt Polski dwa tysiące pięćdziesiąt był od początku do końca obliczony i podporządkowany kandydowaniu Szymusia Hołowni do, na stanowisko, na urząd prezydenta R P.
Cała idea i struktury Polski dwa tysiące pięćdziesiąt były taką w zamyśle Szymusia i Pełczyńskiej-Nałęcz trampoliną do pałacu. I e, gdy Hołownię wyśmiali wyborcy, pokazując mu w wyborach obraźliwy gest, no to jego rolę i strategię kontynuuje godna następczyni. I pani Pełczyńska-Nałęcz jest tak zaślepiona e, stołkami wicepremiera, przewodniczącej partii, a właściwie ruin Polski dwa tysiące pięćdziesiąt odziedziczonych po Szymusiu, że po władzę idzie po trupach. Po trupach własnej partii, demokracji i po trupie, miejmy nadzieję, że to się nie sprawdzi, po trupie naszego bezpieczeństwa. No cóż, to są koszty uboczne chęci ambicji, spełnienia ambicji politycznych, ale także w przypadku tej grupki, która się jej trzyma, skorumpowanych posłów i działaczy, po prostu skutki uboczne nachapania się kasy. A o to chodzi, bo politykiem pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, podobnie jak ministrą, jest żadnym. Gdyby ta małpa dojrzała banana, to by się obejrzała, zawróciła i żeby go zjeść. Pani Pełczyńskiej-Nałęcz nie stać na elementarną refleksję, bo też myśli wyłącznie o sobie. Dziękuję Państwu za spędzony czas, dziękuję za rozmowę. Robert Cheda na kanale Jana Pińskiego. Do widzenia Państwu.